Bądź mną. Anon level dwudziesty trzeci. Całe swoje życie do tej pory i na wieczność spędzasz w piwnicy, lurkując internety. Czasem wyjdziesz gdzieś do ludzi, ale ogólnie to chujnia, panie, a nie życie. Pewnego zimowego wieczoru pisze do ciebie ziomal, z którym w sumie trzymałeś się w liceum, ale tak to kontakt był sporadyczny. Mówi: Elo Anon, jest impreza u mnie dzisiaj, wbijasz? Myślę, kuwa, nie chce mi się. Średnio mogę, odpowiadam, trochę zapracowany jestem. Kłamie w żywe oczy. Szkoda, odpowiada ziomal. Będzie dużo loszek. Myślę, raz kozie śmierć, wyjdę z piwnicy na tę jedną noc, przecież co może pójść nie tak? Poszło. Wszystko. Podbijam umyty, ogolony, z obciętymi paznokciami i flaszką pod pachą, no i lówką w kieszeni. Eło, eło, dzwonię domofonem. No hej Anon, pisz kod do drzwi, dwadzieścia cztery, kluczyk dwa jeden trzy siedem. A jakże, pomyślałem i wszedłem do klatki schodowej. Gruby otworzył mi drzwi. Mieszkanie, co ważne, znajdowało się na parterze. Wchodzę, a tu grube towarzystwo. Kilku mirków z karynami, bez, upalone jakieś seby niższego rzędu. Ogólnie nic ciekawego. Idę do kuchni zrobić se drinka. Jest lato, więc za oknem jeszcze chwilę jasno. Wychodzę na balkon, by pooglądać śródmiejskie widoki, gdy zauważam ją. Anioł, kurwa, nie kobieta. No, może trochę garbaty, ale kurwa anioł. Cześć, Anon, zagaduje mnie nieśmiało. E, no, cześć, opowiadam zmieszany. Boner już w gotowości. Nagle słyszę z pokoju wołanie. Anon! Anon! Chodź tu, kurwa, prędko! Zrywam się i biegnę co sił w nogach. Czego? Pytam grzecznie. Bo twój stary jest elektrykiem, a prąd wysiadł. Zaraz będzie ciemno. Zamknij się! I no, umiesz naprawić? Korki sprawdzałeś? No tak, ale wybija co chwilę. Hmm... Chmnąłem głośno, by udawać, że myślę. Tak naprawdę chuja wiedziałem, bo to mój stary jest elektrykiem, a nie kurwa ja. No ale jest szansa przyszpanować przed aniołem, więc zgrywam specjalistę. Yy, masz skrzynkę narzędziową? Próbuję grać na zwłokę. Jasne, już przynoszę. Kurwa, pod nosem. Gruby przynosi wykokszoną skrzynkę. Podchodzę do gniazdka, wpierdalam tam coś, co wygląda jak miernik. Hmm, znowu mądrym tonem. Sprawa jest poważniejsza niż myślałem, masz awarię prądu. Zrobiło się zwarcie w głównej żyle w pionie. Włożyłem jakiegoś druta w gniazdko, by udawać, że robię jakiś pomiar i w tym momencie z dymem i hukiem wypierdoliło całą skrzynkę z bezpiecznikami. Na szczęście była na korytarzu, więc gruby się nie zorientował. Gruby wpadł na pomysł, a był już trochę wstawiony, że w sumie to on ma starego rupiecia po dziadku i może podjechać do balkonu i światłami w okno zaświecić i będzie jasno. Super pomysł, kurwo. Wyszedł gdzieś i po chwili pod balkonem słychać wrum hitlerowskiego gaziaka grubego. Podjechał pan osiedla swoim Mercedesem R dwieście dwa D A i świeci przeciwmgielnymi halogenami. W ścianę. Debil nie wpadł na to, że mimo że mieszka na parterze, to świecił będzie raczej w podmurówkę. Woła nas z auta. Ej, chodźcie, pomóżcie! W czym? Trzeba go wnieść do domu! Co kurwa? No przez balkon!
Pojeb. Ale patrzę, a Mirki ochoczo przeskakują na balkon i ruszają grubemu na pomoc. Podnieśli w sześciu tę kolubrynę i hajda na balkon. Patrzę i kurwa nie wierzę. Sześciu chłopa podniosło Mercedesa z grubym w środku i kurwa wsuwają go na balkon. Ja odpalam kolejną lówkę i kurwa patrzę. Mercedes zatrzymał się na zestawie drzwi okiennym tworzącym naturalną barierę między balkonem a salonem. No kurwa już niedługo. Mirki w swym zapędzie pchnęli te poczwary dalej. Niemiecki Panzerwagen nie miał najmniejszego problemu ze sforsowaniem tej cienkiej szklanej granicy. Samochód z grubym za kierownicą bohatersko wpierdolił się na długich do salonu. Gruby przerażony, wbity w fotel, zaciąga hehe ręczny. Dobrze, że skurwiel zapiął pasy. Bezpieczeństwo najważniejsze. Mirki na dole zadowolone otwierają kolejne piwko. My stoimy w salonie, w bloku. Z Mercedesem na dywanie, kurwa. No ale chuj, no jest to jest. Gruby odpalił światła postojowe, by zrobić klimat, zapuścił symfoniczne przeboje Abby z fabrycznego kaseciaka i imba trwa nadal. Alkohol się leje, leci toast za toastem. Nagle któryś mądry stwierdził, że Mercedesowi też się coś należy za to, że nam umila czas klasyką popu i przyświeca klimatycznym światłem, więc warto i jemu polać. Pomysł nieco dziwny, ale substancje szumiące nam w głowie podpowiadały, że dobry chłop, mimo że Niemiec i mu się należy. Gruby podszedł do piwnicy po baniak spirytusu jego starego. Co się będziem bawić w półśrodki? Jako że przez wybite okna jednak zaczęło troszkę powiewać, ktoś włączył w Mercedesie ogrzewanie i otworzył maskę, by ciepło silnika ogrzało pomieszczenie. W międzyczasie powrócił gruby z dziesięciolitrowym baniakiem spirolu. Otworzyliśmy wlew baku i powoli zaczęliśmy wlewać płyn do zbiornika. Nagle Mercedes zamruczał jak rasowy Mustang, po czym zaczął się trząść i rzucać i rozbijając resztki szyb i odbijając się o meble. Szajse! Zawył głośno. Gruby zbladł. Witajcie ludzie! Nazywam się Rusty Warrior! Odezwał się z mocno niemieckim akcentem. Gruby zemdlał. Dwa inne mirasy też. Ja myślę, gdzie jest kurwa mój anioł, musi to zobaczyć, ale słyszę, Karyny siedzą w kuchni na plotach, więc je omija całe zajście. I chuj, ich strata. Macie tego więcej? Zapytał Rusty Warrior. Eee, tak. Zająknąłem się i dolałem resztę z kanistra. Szybko udało nam się zaprzyjaźnić z niemieckim transformerem. Siedliśmy w, w kółku, piliśmy, polewaliśmy sobie do kielonów, a Rastowi do baku. Impreza mijała dość szybko. Daliśmy mu do filtra powietrza trochę dymu z bonga. Zaczyna nam opowiadać o podróżach, jakie przebył przez swoje ćwierćwiecze życia. Jako że dziadek Grubego jeździł nim tylko do kościoła, opowieści te były dość ubogie w przygody, ale w sumie zabawnie wyglądał gadający samochód i nam to nie przeszkadzało. Impreza szybko dogasła razem ze, ze zużytym paliwem Rasta. Wszyscy po ciemku, czym prędzej udaliśmy się w objęcia Morfeusza.
Rano. Huk rozlepionych powiek wiruje mi w głowie. Podnoszę głowę. Dywan. Wszędzie szkło, potłuczone wazony, rozbity telewizor. O oknach na balkon nie wspomnę. Słychać kujący dźwięk syren. Próbuję skupić wzrok, słuch, węch, cokolwiek. Połowę w salonie, a połowę na balkonie stoi kurwa Mercedes, czyli to nie był sen. Krew, wszędzie krew, z pociętych szkłem ciał. Czyli dziewczyny nie plotkowały w kuchni. O, mój anioł też leży. Przygniotły je mirasy, wpychając Mercedesa do salonu. Oj, nie zauważyliśmy. Brak profitu. Nie jest dobrze. Wychodzę na balkon, mirasy stoją i rozmawiają z dźwigowym, próbującym wyszarpać zakacowanego Mercedesa. Czekaj, co? Skacowanego? Chwilę, czy on wczoraj przypadkiem nie ożył? Nie, niemożliwe, to wrak. Nagle, kiedy już wyszarpali pojazd tym dźwigiem, na tylnej rejestracji dostrzegłem napis. Ruchasz psa ekstra? To był on. Pierwszy na świecie transformer. Transportowany tajnie na greckim tankowcu Lotus. Ocalał skubany!